Kiedy Ula powiedziała, że to właściwie ty ją przekonałaś, żeby zmieniła swój sposób patrzenia na tę sprawę, to pomyślałem, że to naprawdę ładny gest z twojej strony. Tym bardziej, że ta sytuacja raczej nie jest dla ciebie łatwa.
Nie jest. Ale z faktami się nie dyskutuje. Wybrałeś Ewę i nie ma o czym mówić. Ożenisz się z nią?
Może kiedyś. Tak.
Dzięki za szczerość. Lubię wiedzieć, na czym stoję.
Muszę lecieć. Dzięki za kawę. Ania, ale wiesz, że jesteś dla nas wszystkich bardzo ważna, prawda? I że zawsze będziesz częścią naszej rodziny. Zawsze.
Tylko to dla mnie chyba trochę za mało.